Halo widzowie, tu Kirsu, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj mm, będę, pod ostatnim filmikiem widziałem pięć łapek w górę, a więc, to, a więc dzisiaj będę robił skina Glamrock Chici.
Martwe coś. Jak najmocniejsze, najjaśniejsze.
Mam ogólnie sobie też ją tutaj w Google'ach i no będzie mi pomagała, żebym ją, Google mi będzie pomagał, żebym ją mógł dobrze zrobić.
Ale ja biorę LeBlanc.
No okej. Kurde, czemu zawsze, czemu zawsze jakaś chica musi mieć włosy? <laughs> Nienawidzę tego. No dobra. No to tak. Najpierw lecimy z jej głową, całą białą.
Chłop mi zabrał dżunglę.
Może zrobię taką? E. Dobra, jednak taka będzie idealna.
A.
Albo? Nie, dobra.
Nie, bo ja jestem LeBlanc i Damida.
Okej, tak. No dobra, jakie ty masz oczy, Chica? Masz fioletowe oczy, okej. Chwila. Ja pierdzielę. Ona ma... Kurde. Ona ma biały kolor swojego ciała i ma też białe oczy. No zarąbiście.
I Wolibearem na topa.
Dobra, chwila. Nie. Nie.
Nie, Volibear. <laughs>
O Boże. Okej, tak będzie git. Chyba. Dobra, fioletowe oczy. Okej, brwi.
Ja he.
Hmm.
Mam tylko ukryte.
Ma takie różowe.
Tak samo jak Hitler się ukrywa w Antar na Antarktydzie, to ja się, to ja, ukry, to ja ukrywam moje statystyki.
Chwileczkę. Nie.
A, to spoko.
O, taki różowy chyba będzie git.
F F, F F, F F. No właśnie walimy F F.
Pyk, cyk, myk.
<laughs> Wiem. A żebyś wiedział, że w piętnastej rundzie walnę F F.
Okej. Okay. Dobra, teraz dziób.
No właśnie. To jest, to jest za duży level jak na mnie.
Dobra, chwila. Okej, taki jakiś. Dobra.
Okej.
No bo ma zerowy level.
Pyk i cyk. Dobra.
Nie ma się.
Okej, to jest ten kolor?
Nie.
Tak, ten. Okej. Okej, no to tak. Okej, może jeszcze taki. Dobra, jeszcze taka różowa kokardka.
Też nie wiem.
Nie wiem za bardzo, jak ją zrobić.
Nie wiem. Ale czemu ja na... Czemu ja na LeBlanc mam te...
Chwileczka.
Setup dżunglera. <laughs> Setup dżunglera na LeBlanc.
Na przykład jakbym tak zrobił.
Nie.
I teraz.
No, żebyś wiedział, że tak masz robić.
Pyk. Cyk. I myk.
Warwi, Warwi ma cancera.
Dobra. Myślę, że tak będzie git. Okej, co no dobra, to teraz tułowie. Okej. Tułowie zrobię całe takie już. Bo i tak yy, teraz będę robił to. Okej. Okay. Yy, to dobra. Ojć. Dobra, chwila.
Adam wesoło oznajmił klasie, że jest homoseksualistą.
Dobra.
No i co z tego? Ale nie on tak <laughs> powiedział.
Okej.
Adam wesoło oznajmił kolegom, że jest homoseksualistą i był w dupę.
Dobra, teraz tu.
No tak. Czemu Warwick jest na midzie?
Dobra. No to tak, teraz tutaj białe.
Uwa, Warwick, cancer.
Warwick wesoło oznajmił kolegom, że ma cancer.
To jest ten kolor? Chyba nie.
Ja. Ja mam. No. Czemu Warwick jest na midzie? Idź stąd!
Dobra. Myślę, że chociaż y, Glamrock Chica mi wyjdzie lepiej niż, y, mu, y, niż Sun.
Co tu robi Warwick? Wypie...
Ten nie. Ten? Tak, to chyba ten. Nie, to nie ten.
Powgranie Warwickiem na mido.
No dobra. To po prostu zrobię pyk. No okej. Dobra. O nie.
Łatwo, ale to jest łatwy kidos. Co?
Dobra.
No.
O nie.
Powinien chyba.
No okej. I teraz... Teraz takie majteczki. Okej. Jak to wygląda? Hmm, nawet zaczyna wyglądać jak Glamrock Chica. Okej. Teraz takie barki. Też takie różowe jakby. Trochę.
A wiesz, co ja ostatnio, Polek, skończyłem oglądać?
Okej. Oj, nie.
Transformersów. No wszystkie ogólnie, wszystkie części skończyłem sobie oglądać.
Dobra, teraz tu.
No.
Tu i tu i tu i tu.
Tak. Sobie stwierdziłem, że sobie oglądam, bo dawno w sumie nie oglądałem i sobie tak. Nie, przecież Harry'ego Pottera już oglądałem całego.
Okej. No i pyk.
No ja też znam na pamięć.
Jak to wygląda? Ej, nie. Glamrock Chica mi o wiele lepiej <laughs> wyjdzie niż Mundro, e, Sandro.
Jeszcze raz tego?
Boże, myli mi się ciągle, sorry widzowie.
O, a patrzcie, jak wygląda bez tego. <laughs> Wygląda, jakby to był, nie wiem, jakiś...
Ej, ta LeBlanc nieironicznie ona jest zajebista.
Wygląda to jak Funtime Chica. W ogóle Funtime Chica i Glamrock Chica są trochę do siebie podobne.
Ale nie, ina- ale ona jest akurat dobra.
Kolorami i ubiorem i wszystkim w sumie.
Ja oglądałem, wiem, bo oglądałem poradniki.
Nie wszystkim, ale wszystkim. O Boże, i znowu będzie to... Stop, i znowu będzie to gunwo. Gdzie muszę odpowiedni kolor dopasować. W sensie dopasować. Dobra. Okej, teraz zielony taki, o ile pamiętam. Tak. Kurde, ja nic nie widzę. Okej, pyk, cyk. Dobra, i myk. Okej. Dobra. No i teraz nogi. A, nogi, nogi są w sumie proste do zrobienia.
No tak.
Nie, nie ten kolor, nie ten kolor. Chyba ten kolor. Nie, nie ten. A jakbym zrobił taki. Ciągle zmiana kolorów, super. Dobra. Okej. Tak w połowie mniej więcej.
Ja i tak, ja i tak dalej nie wiem, czemu ja mam Duomido.
Okej.
Niemożliwe.
Dobra. Teraz pyk, cyk, myk.
Ale mnie zgoniła.
Okej. Dobra, teraz tu. A w sumie mam lepszy pomysł, jak to już zrobić. Nie to. No i pyk. Okej. Z jednej strony takie, z drugiej takie, dobra.
No właśnie zabiłem.
To z jednej strony zielone, a z drugiej strony różowe. Dobra.
Wiem.
A nie, no jeszcze uczę się, uczę się grać LeBlanc.
Dobra, pyk. Okej. Teraz takie coś tu.
Kiedy?
Dobra. To najpierw tutaj.
Ja. To, to, był, to była moja pierwsza runda w historii Warwickiem. Dzięki tej rundzie polubiłem Warwicka.
Okej, teraz tu. No dobra. Dobra, jeszcze tutaj dodam jedną kropeczkę. Okej, i jeszcze taki kolorek na jej stopy. Dobra, teraz tu. No i pięknie. Teraz tutaj. I okej. Pyk, cyk. Myk i myk. Pyk, cyk.
Ja pie...
Myk i myk.
Ej! Ta LeBlanc jest giga mocarna.
Dobra.
No dobra, ale ona to się wywali.
Okej. No to dobra.
Ale wiesz, co się stało?
Bez tego tu tak wygląda, ale chwila.
Miałem połowę H P. Warwick miał stówę. A to jest Warwick.
No dobra. No to teraz patrzymy.
I go zabiłem.
O, o lol.
Bo ja znam kombosy na tym LeBlanc, bo oglądałem poradnik.
Ej, serio wygląda jak Glamrock Chica. No. No dobra, no to okej. Tutaj jest ta kokardka, jej włosy. Jest jej twarz. Okej, no głowa cała. No, no to ogólnie to by było na tyle z dzisiejszego odcinka.
Ale każdy i tak jest giga super dead.
Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, zosta-, no tak, późno to nagrywam. Nieważne, dobra.
To ten Warwick jest pierwszy najgorszy.
Jeżeli wam się spodobał ten odcinek, no to jak mówię, zostawcie łapkę w górę, suba i dzwoneczek, żeby was nie ominął żaden filmik. A ja się z wami żegnam. Narka!